Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy na obrzeżach Starych Bałut, na ulicy Marynarskiej. To fajna lokalizacja, dlatego że tak naprawdę w zasięgu 20-minutowego spaceru dojdziemy na rynek bałucki, ale i do Lasu Łagiewnickiego i do Parku Julianowskiego. Samo osiedle spokojne i zagospodarowane, mnóstwo punktów usługowych i handlowych. No i mieszkanie. Drugie piętro, dwa w pełni rozkładowe, ustawne pokoje, osobna kuchnia, osobna łazienka i osobna toaleta. Fajna oferta. Zapraszam, pooglądajmy razem.